Rozpoczniemy od 1954 roku. W Wietnamie Francuzi ponieśli klęskę pod Dien Bien Phu, a zachodnie Niemcy starają się o wstąpienie do NATO. W tym samym czasie w Stanach Zjednoczonych Sąd Najwyższy kończył z segregacją rasową w szkołach, a młody Elvis nagrywał swoją pierwszą piosenkę. To były czasy, w których wszystko musiało być nowoczesne, szybkie i odważne. I właśnie wtedy Chrysler pokazał coś, co wyglądało i brzmiało jak samochód przyszłości. Pierwszą turbinę samochodową oznaczoną jako CR1. Była to jednostka o mocy 100 koni mechanicznych, która trafiła do testowych prototypów. Działała podobnie jak silnik odrzutowy, czyli powietrze zasysała sprężarka, paliwo spalano w komorze, a energia z turbin napędzała wał. Brzmiało to jak start z pasa lotniska. Tyle, że nie w Boeingu, tylko w rodzinnej furze zaparkowanej pod domem. Miało to swoje zalety. Układ mógł działać na wszystkim, co się pali. Od benzyny, przez olej opałowy, aż po podobno tequilę.
Co ty gadasz?
No tak! Można powiedzieć, że to było pierwsze auto, które potrafiło zmienić imprezę w paliwo. Do tego układ miał mniej ruchomych części niż zwykły, klasyczny silnik tłokowy, więc w teorii był mniej awaryjny. <laughs> W teorii. W latach 60. Chrysler zbudował 50 aut z tym nowoczesnym napędem. I co zrobił? Rozdał je zwykłym ludziom w ramach testu. Tak powstał Chrysler Turbine Car. Futurystyczny coupé, który wyglądał jak wizja z kreskówki Jetsonowych. Brzmi kosmicznie i faktycznie takie było, ale przyszłość nie nadeszła. Silniki turbinowe w mieście paliły tyle, co czołg w boju i reagowały na gaz wolniej niż Windows 95 na starcie. Choć turbinowe Chryslery nigdy nie trafiły do salonów, to zapisały się w historii motoryzacji jako jedne z najbardziej odjechanych eksperymentów.